Zbrodnia katyńska, prawda o zbrodni katyńskiej przez dziesięciolecia i do chwili obecnej rodzi się w bólach i właściwie można powiedzieć nie może się narodzić do końca. Jesteśmy, można by ją nazwać trochę tak, jak nas mówimy o żołnierzach wyklętych, trochę jest to także prawda wyklęta i miejmy nadzieję, że kiedyś ten stan ulegnie zmianie. Nie muszę przypominać, że przez prawie pół wieku wiedzieliśmy na pewno o losie jeńców obozu w Kozielsku, których zwłoki zostały odkryte w Katyniu. Natomiast los jeńców obozów Starobielskiego i Ostaszkowskiego był bardzo prawdopodobną, ale jednak tylko hipotezą. Oczywiście zakładano, domyślano się, że ludzie ci również nie żyją, że zostali zamordowani. Takie było między innymi orzeczenie amerykańskiej komisji w pięćdziesiątym drugim roku. <clears throat> Natomiast niestety brako-, brakowało tak zwanych twardych dowodów. Te twarde dowody zostały odkryte, pojawiły się na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy strona sowiecka ujawniła pierwsze dokumenty, kiedy przeprowadzono w dziewięćdziesiątym pierwszym roku latem ekshumację, kiedy przesłuchano żyjących jeszcze trzech funkcjonariuszy N K W D, którzy uczestniczyli w popełnieniu zbrodni katyńskiej, Syromiatnikowa, Tokariewa i Soprunienkę. I wtedy dowiedzieliśmy się na początku właśnie lat dziewięćdziesiątych szczegółów losów i znalazły się owe właśnie twarde dowody, które powiedziały nam, co stało się tak naprawdę i w szczegółach z jeńcami obozów w Starobielsku i, i Ostaszkowie. Wiemy już, nie muszę tego przypominać, że zostali oni zamordowani w Charkowie, tu mówię o jeńcach obozu Starobielskiego, i pochowani w szóstej strefie leśno-parkowej Charkowa. Teraz to już jest część miasta Charkowa. Natomiast jeśli chodzi o jeńców Ostaszkowa, zostali zamordowani w Kalininie i pochowani w Miednoje. I był to oczywiście olbrzymi krok do przodu w poznawaniu prawdy o zbrodni katyńskiej. Ale okazało się w dwa lata później, po ujawnieniu pierwszych dokumentów sowieckich, w, w październiku dziewięćdziesiątego drugiego roku, że zbrodnia katyńska kryje w sobie jeszcze jedną wielką tajemnicę i o tej tajemnicy dowiedzieliśmy się dzięki przekazaniu przez stronę rosyjską dwóch kluczowych dokumentów, a mianowicie notatki Berii z piątego marca czterdziestego roku i postanowienia Biura Politycznego z tego samego dnia, która stanowiła akceptację propozycji zawartych w tej notatce. Oczywiście notatka ta, jak prawdopodobnie wszyscy Państwo wiedzą, stanowiła potwierdzenie, że to najwyższe władze Związku Sowieckiego, czyli Biuro Polityczne W K P B, podjęło decyzję o zamordowaniu polskich jeńców wojennych z trzech obozów w Kozielsku, Ostaszkowie i Starobielsku, ale jednocześnie w ramach tej samej decyzji podjęło Także postanowił o rozstrzelaniu osób cywilnych. O tej sprawie odnośny fragment notatki Berii mówił, że w więzieniach tak zwanej zachodniej Ukrainy i zachodniej Białorusi, czyli na terenach okupowanych Kresów Wschodnich drugiej Rzeczpospolitej, znajduje się ponad osiemnaście tysięcy więźniów, obywateli polskich. Wyliczano tam części składowe tej liczby, no nie będę tu szczegółowo wymieniał, w każdym razie było tam ponad tysiąc oficerów, ponad pięć tysięcy policjantów, agentów wywiadu i żandarmów, ponad pięć tysięcy członków rozmaitych kontrrewolucyjnych, jak pisano, organizacji i organizacji i kontrrewolucyjnych i tak zwanego kontrrewolucyjnego elementu i ponad sześć tysięcy uciekinierów. Uciekinierzy, od razu wyjaśnię, są, były to osoby aresztowane na linii Ribbentrop-Mołotow, które usiłowały przedostać się z generalnego gubernatorstwa na teren Związku Sowieckiego. Uważa, uznając, że ludzie ci są niepoprawnymi wrogami władzy sowieckiej, Beria proponował rozstrzelanie, ale nie osiemnastu tysięcy, tylko jedenastu tysięcy z tych osiemnastu i rozpatrzenie ich spraw, miało, rozpatrzeniem ich spraw, czyli wydaniem wyroków, miała zająć się trójka, która rozpatrywała zresztą także sprawy jeńców trzech obozów w składzie dwóch zastępców Berii, Kobułow i Mierkułow, i szef pierwszego Wydziału Specjalnego N K W D Z S R R Basztakow. Chciałbym się w tym momencie jakby przerwać tą narrację i prosiłbym o zapamiętanie tych dwóch liczb, osiemnaście tysięcy wszystkich, jedenaście tysięcy w propozycji do rozstrzelania i powiedzieć króciutko, jak doszło do osadzenia tych ludzi w obozach i krótko przedstawić, w więzieniach, przepraszam, i przedstawić krótko ich los. Otóż, otóż dotychczasowe perypetie i dzieje. Otóż pierwszych aresztowań dokonywały na terytorium Kresów specjalne grupy operacyjne czekistowskie tworzone od ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na polecenie Berii. Grup takich utworzono dziewięć. Pięć zostało podporządkowanych szefowi ukraińskiej, ukraińskiego N K W D Sierowowi, a cztery szefowi N K W D Białorusi Ławrentiowi Canawie. Grupy te, jak stanowił rozkaz Berii z piętnastego września, miały posuwać się za frontem i dokonywać aresztowań przede wszystkim działaczy polskiej, przede wszystkim funkcjonariuszy polskiego aparatu państwowego, policji, członków rozmaitych partii politycznych, takich jak Stronnictwo Narodowe, Polska Partia Socjalistyczna, Chadecja i, i, i rozmaitych innych, których nie, których nie będę już tu wymieniał.
Faktycznie grupy te postępowały za frontem i do października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku aresztowały na samym terytorium tak zwanej zachodniej Ukrainy, czyli na terytorium południowo-wschodnich Kresów Rzeczypospolitej, blisko cztery tysiące osób. Szczególną uwagę w okresie późniejszym Sierow na tym terenie, bo akurat z tego terenu mamy bliższe informacje, poświęcił zagrożeniu stwarzanego przez polskich oficerów. Otóż znaczna ich część znaczy znajdowała się na wolności. Sierow doszedł do wniosku, że ludzie ci konspirują przeciwko władzy sowieckiej, planują powstanie antysowieckie, a jeżeli albo też planują ucieczkę poza teren okupacji sowieckiej, żeby już na terytorium innych państw formować legiony antysowieckie, które miały dokonać uderzenia na Związek Sowiecki. I zaproponował i bombardował, można powiedzieć, te, tego typu alarmistycznymi raportami Moskwę, która, która podjęła trzeciego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku decyzję o przeprowadzeniu akcji aresztowań na Kresach i na samym terytorium tak zwanej zachodniej Ukrainy aresztowano ponad tysiąc polskich oficerów pozostających jeszcze na wolności. Jaki był dalszy los aresztowanych? Otóż e, można powiedzieć standardowy właściwie, to znaczy e, oni zostali wpuszczeni w tryby sowieckiej, sowieckiego, można powiedzieć w cudzysłowie, wymiaru sprawiedliwości, czyli toczono przeciwko nim, toczyły się przeciwko nim śledztwa, przy czym większość spraw kierowano na, na tak zwane O S O, osoboje sowieszczanie, i to jest istotne, ponieważ ten organ nie miał, taki doraźny sąd Policji Bezpieczeństwa nie miał prawa wydawania wyroków śmierci. Tutaj mamy pewien, pewien związek między trybem, w jakim potraktowano, trybem, w jaki potraktowano tych osadzonych w więzieniach, a jeńcami obozu w Ostaszkowie, czyli i ci, i ci mieli być skazywani przede wszystkim przez to O S O. I wracamy teraz do sytuacji stworzonej przez notatkę Berii. Otóż pamiętamy, że Beria proponował, <clears throat> proponował rozstrzelanie jedenastu tysięcy, jedenastu tysięcy więźniów. Okazuje się jednak, i tu muszę wyprzedzić jaki bieg spraw, z notatki szefa K G B Aleksandra Szelepina z marca pięćdziesiątego dziewiątego roku, że liczba ta jednak nie została w istocie, nie stała się podstawą działania sowieckiej, politycznej, sowieckiej policji politycznej, ponieważ obniżono ją jeszcze i zamiast jedenastu tysięcy rozstrzelano siedem tysięcy trzysta pięć osób. To obniżenie, to obniżenie już nie jest tak trudno tak wyjaśnić, bo jeżeli wracając jeszcze do tego pierwszego obniżenia z jedenastu na, na siedem, można to wyjaśnić w ten sposób, że, bo są na to dokumenty, ale już będę powoli zmierzał w dalszą stronę, w dalszym kierunku, żeby już nie, nie zabrnąć w zbędne szczegóły. Otóż są na to dokumenty, że z egzekucji wyłączono tą kategorię, o której wcześniej powiedziałem, czyli uciekinierów. Uciekinierzy, których jedyną w cudzysłowie winą w, w oczach władzy sowieckiej było tylko to, że próbowali przekroczyć granicę i zostali tam aresztowani, a nie popełnili żadnych tak zwanych przestępstw kontrrewolucyjnych, zadecydowano o tym, żeby ich nie rozstrzeliwać, tylko po prostu wywieźć w celu odbycia kary na Kołymę. I zachowały się do, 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 takie dokumenty, ale już nie będę bliżej, na ten, bliżej o tym mówił. W każdym razie akcja, akcja unicestwienia tych siedmiu, ponad siedmiu tysięcy osób ruszyła z chwilą wydania pierwszych przez Berię pierwszych rozkazów, a mianowicie dwudziestego pierwszego marca został wydany pierwsze zasadniczy, zasadnicze polecenie przez Berię dostarczenia przez Ludowego Komisarza Transportu Z S R R Kaganowicza blisko ponad dwustu wagonów w celu przewiezienia trzech tysięcy więźniów z zachodniej Ukrainy do więzień w Kijowie, Chersoniu i Charkowie oraz takiej samej liczby, czyli trzech tysięcy do więzienia w Mińsku. Jednocześnie całą tą operację przewiezienia tych sześciu tysięcy osób Beria włożył na barki dwóch komisarzy, czyli Canawy na Białorusi i Sierowa na Ukrainie, polecając im przeprowadzić i zorganizować transport przewiezienia tych ludzi do, do więzień, do, do więzień, jeśli chodzi o zachodnią Ukrainę, w tych trzech więzieniach, o których wspomniałem, jeśli chodzi o zachodnią Białoruś, do więzienia w Mińsku. Jeśli chodzi, jeśli chodzi o Jeśli chodzi o wymiar jakby dokumentalny tego, nigdzie nie jest tam powiedziane, że nakazując przewiezienie owych sześciu tysięcy, jak się okazuje, więźniów, nawiązywano i realizowano tą decyzję Biura Politycznego z piątego marca czterdziestego roku. Jednak zaangażowanie osób na tak wysokim szczeblu władzy wskazuje, że nie była to rutynowa, rutynowa wywózka kolejnych z więźniów. Poza tym czas przeprowadzenia i liczba więźniów pokrywająca się z tym, że tutaj mamy różnicę tysiąca trzystu pięciu osób z, z tą, z tą liczbą więźniów rozstrzelanych, wskazuje, że chodziło o realizację decyzji katyńskiej. I jeśli chodzi o dalszy, dalszy etap tych, tej, tej realizacji, to już nie mamy w zasadzie żadnych bliższych dokumentów poza tym dokumentem, który nazwano właśnie Ukraińską Listą Katyńską. A czym jest dokument ten w istocie? Jest to po prostu Można powiedzieć, wykaz spraw akt karnych, które zostały po likwidacji więźniów przekazane do Moskwy jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Mamy do dyspozycji tą listę i mówiąc skrótowo możemy powiedzieć, jacy ludzie się znaleźli na tej liście, czyli zostali rozstrzelani de facto w tych trzech więzieniach. Przede wszystkim, i to w świetle tej notatki Berii nie powinny dziwić, nie powinno dziwić, byli to wojskowi, oficerowie Wojska Polskiego, których na tej liście było ponad pięciuset, policjanci, który, którzy również było, których było tam również ponad pięciuset, pracownicy wymiaru sprawiedliwości, sędziowie, adwokaci, członkowie rozmaitych partii politycznych, które Sowieci uważali za kontrrewolucyjne. Były tam osoby znane, na przykład posłowie byli, na przykład Dezydery, Dezydery Smoczkiewicz, poseł Sejmu, czy były poseł do Sejmu, czy też poseł do, były poseł do Sejmu Stanisław Widacki, który był jednocześnie prezydentem Tarnopola. Tu mamy stan, powiedziałbym, niezadowalający, ale przynajmniej znamy nazwiska osób rozstrzelanych. Natomiast jeżeli od tej liczby siedem tysięcy trzysta pięć odejmiemy trzy tysiące czterysta, trzysta czterdzieści pięć osób roz, roz, rozstrzelanych na Ukrainie, wiemy już, że możemy obliczyć, że na Białorusi, czyli tych, mówię o osobach, których przewieziono z tych zachodnich obwodów Białorusi do Mińska, rozstrzelano trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt dwie osoby. I tutaj niestety sytuacja nie jest analogiczna, bo co prawda jeśli miały działać te same procedury, to akta śledcze po rozstrzelaniu tych więźniów powinny być odesłane do Moskwy razem z takim samym, można powiedzieć, wykazem akt i powinno się to zachować. Niestety nigdy to nie zostało odnalezione i ten dokument, który możemy przez analogię nazwać białoruską, białoruską listą katyńską, nigdy nie został, nie został odnaleziony ani na Białorusi, ani w Moskwie, ani nigdzie.